Witaj, cieszę się, że jesteś tutaj. Dziś opowiem Ci historię milionera, który wychodził z restauracji, gdy dziecko go chwyciło i poprosiło o pomoc. Powód łamie serce. Zanim przejdziemy dalej, zostaw komentarz ze swoją opinią i napisz, skąd jesteś. Nie zapomnij też zostawić swojego lajka i zasubskrybować kanał. Warszawa tętniła życiem nawet późnym wieczorem. Chłodne powietrze nocy przenikało ulice, a światła latarni odbijały się od mokrej kostki brukowej. Restauracja, z której właśnie wyszedł Marek Kwiatkowski, należała do najbardziej ekskluzywnych miejsc w mieście. To tutaj zbierali się najbogatsi, by delektować się wykwintnym jedzeniem i omawiać kolejne milionowe transakcje. Dla Marka to był zwyczajny wieczór. Kolacja biznesowa, kilka podpisanych umów, uprzejme uśmiechy. Nic, co mogłoby wywołać w nim większe emocje. Wyszedł na zewnątrz, poprawiając drogi płaszcz i kierując się w stronę czarnego BMW, które czekało na niego przy krawężniku. Jego kierowca już stał przy drzwiach, gotowy je otworzyć. Właśnie wtedy to poczuł. Delikatne, ale zdecydowane szarpnięcie za rękaw płaszcza. Zatrzymał się i spojrzał w dół. Stał przed nim chłopiec. Nie miał więcej niż 6 lat. Jego chude rączki trzęsły się z zimna, bose stopy były brudne i zaczerwienione od chłodnego bruku. Jego ubranie, podarta bluza, za duże spodnie utrzymujące się na wychudzonych biodrach, mówiło więcej niż 1000 słów. Ale to oczy dziecka przykuły uwagę Marka. Wielkie, błyszczące w świetle latarni, zaszklone od łez i pełne czegoś, czego nie można było zignorować. Rozpaczy. Proszę pana, błagam, pomóż mi, wyszeptał chłopiec, jego głos łamał się na ostatnich słowach. Marek zmarszczył brwi, jakby chciał zapytać, co się stało, ale zanim zdążył cokolwiek powiedzieć, chłopiec pociągnął go mocniej. Jego mała dłoń drżała, ale nie puszczał. Wokół panował gwar. Ludzie przy restauracji śmiali się przy winie, kelnerzy sprawnie obsługiwali gości, drogie samochody mijały ich na ulicy. Nikt nie zwracał uwagi na to, co działo się przy krawężniku. Co się stało? Zapytał Marek, a jego głos, choć stanowczy, brzmiał inaczej niż zwykle. Chłopiec wskazał na ciemny zaułek kilka metrów dalej, gdzie rzędy zaparkowanych samochodów rzucały długie cienie. W pierwszej chwili Marek nie dostrzegł niczego niezwykłego, ale po chwili, w półmroku, zauważył małą sylwetkę. Jego serce zabiło mocniej. Pod ścianą budynku, między stertą kartonów i starych gazet, leżało drugie dziecko, jeszcze mniejsze, może dwuletnie. Jego drobne ciało było skulone, jakby chciało się schować przed zimnem. Miał na sobie starą, zniszczoną kurtkę, która zesuwała mu się z ramion, nie dając żadnej ochrony przed chłodem. Jego oddech był płytki, ledwo zauważalny, a policzki nienaturalnie czerwone od gorączki. Marek czuł, jak w jego wnętrzu coś pęka. On nie może tu zostać, głos chłopca drżał, a łzy spływały mu po brudnej twarzy. On jest chory, bardzo chory. Marek patrzył na niemowlę, na jego sine usta, na małe dłonie, które leżały bezwładnie na brudnym chodniku. To nie było zwykłe błaganie o pomoc.
Jeśli ten maluch zostanie tu choć kilka godzin dłużej, nie dożyje poranka. Marek nie myślał. Działał. W kilku krokach znalazł się przy dziecku i uklęknął. Dotknął jego czoła i poczuł gorąco palącej gorączki. Dziecko było w złym stanie, bardzo złym. Jego oddech był nierówny, jakby każdy kolejny sprawiał mu ból. Zdjął swój płaszcz i delikatnie owinął nim niemowlę. Jego dłonie, przyzwyczajone do podpisywania umów wartym miliony, teraz drżały, trzymając w ramionach to kruche życie. Chłopiec, który wciąż stał obok, patrzył na niego z niepewnością. Zabieramy go do szpitala, powiedział Marek stanowczo. Naprawdę? Chłopiec spojrzał na niego, jakby nie wierzył własnym uszom. Tak, potwierdził, podnosząc się z dzieckiem w ramionach. Jego kierowca, który do tej pory obserwował wszystko z auta, natychmiast otworzył tylne drzwi. Marek spojrzał jeszcze raz na chłopca. Wsiadasz? Dziecko nie odpowiedziało. Po prostu kiwnęło głową i wskoczyło do samochodu, cały czas nie spuszczając wzroku z brata. Gdy Marek usiadł na tylnej kanapie z dzieckiem owiniętym w swój płaszcz, jego umysł pracował na najwyższych obrotach. Do tej pory jego życie kręciło się wokół pieniędzy, inwestycji i sukcesu. Nie podejmował decyzji bez kalkulacji. Ale teraz trzymał na rękach ledwo oddychające dziecko i wiedział jedno. Nie mógł ich zostawić. A to, co wydarzyło się później, zmieniło jego życie na zawsze. Silnik samochodu warczał cicho, a ulice Warszawy migały za oknami w rozmarzanych smugach świateł. W środku panowała napięta cisza, przerywana tylko przyspieszonym oddechem Marka i cichymi, urywanymi dźwiękami niemowlęcia, które wciąż leżało w jego ramionach. Czuł, jak małe ciało drży pod jego płaszczem, mimo gorączki, która zdawała się coraz bardziej go pochłaniać. Obok, na skraju siedzenia, siedział starszy chłopiec. Przygarbiony, z dłońmi mocno splecionymi na kolanach. Jego brudne policzki były mokre od łez, ale on sam siedział nieruchomo, jakby bał się, że jeśli się poruszy, to wszystko zniknie: ciepło auta, bezpieczna przestrzeń, nadzieja. Marek rzucił spojrzenie na dziecko i poczuł, jak ściska go w gardle. Widział w swoim życiu różne tragedie ludzi tracących fortuny, firmy bankrutujące, dramaty biznesowe, które burzyły czyjąś przyszłość. Ale to, co czuł teraz, było inne. Gdy samochód zatrzymał się przed izbą przyjęć szpitala dziecięcego, Marek otworzył drzwi i niemal wyskoczył na zewnątrz. Potrzebujemy lekarza. Jego głos był stanowczy, niemal rozkazujący. Pielęgniarki i lekarze spojrzeli w jego stronę, a gdy zobaczyli dziecko w jego ramionach, wszystko potoczyło się błyskawicznie. Niemowlę zniknęło wśród białych fartuchów, a Marek i chłopiec zostali sami na korytarzu. Chłopiec stał bez ruchu, wzrok wbity w drzwi, za którymi zniknął jego brat. On przeżyje? Wyszeptał, głos miał tak cichy, że Marek ledwo go usłyszał. Nie wiedział, co odpowiedzieć. Pierwszy raz w życiu nie miał kontroli nad sytuacją. Zrobią wszystko, co w ich mocy, Powiedział, choć sam nie był pewien, czy mówi to, by pocieszyć chłopca, czy siebie. Przez długie minuty siedzieli na plastikowych krzesłach, Marek z łokciami opartymi o kolana, chłopiec skulony, jakby chciał zniknąć. Cisza między nimi była ciężka, naładowana emocjami, które obaj próbowali zrozumieć. W końcu Marek spojrzał na dziecko. Jak masz na imię? Chłopiec spojrzał na niego ostrożnie, jakby wciąż nie wierzył, że mężczyzna naprawdę chce z nim rozmawiać. Kacper, a mój brat to Michał. Marek kiwnął głową. Ile masz lat, Kacprze? 6, a Michaś 2. Głos chłopca był cichy, ale wyraźny. Mówił wolno, jakby każde słowo ważyło tonę. Gdzie są twoi rodzice? W tej chwili coś w chłopcu się zmieniło. Jego spojrzenie uciekło w bok, a usta zacisnęły się w cienką linię. Nie żyją, powiedział po chwili, a jego głos zabrzmiał tak sucho, jakby mówił o czymś, co powtarzał już wiele razy. Marek nie odzywał się, czekając, aż Kacper powie więcej. Po długiej chwili ciszy chłopiec odetchnął głęboko i spojrzał na niego, tym razem z cieniem bólu w oczach. Mieszkaliśmy w małym mieszkaniu na Pradze. Mama zawsze mówiła, że niedługo będzie lepiej, ale potem był pożar, jego głos lekko się załamał, ale mówił dalej. Mama i tata byli w środku. Mnie sąsiadka wyciągnęła przez okno, ale Michaś był jeszcze w kołysce. Strażak go uratował, ale potem nie mieliśmy już dokąd wrócić. Marek poczuł, jak powietrze ucieka mu z płuc. Nikt się wami nie zajął? Kacper pokręcił głową. Przez chwilę byliśmy w domu dziecka, ale Michaś ciągle płakał, a tam było tak zimno, więc uciekliśmy. Jak długo jesteście na ulicy? Prawie 3 miesiące. Marek przymknął oczy. 3 miesiące. Dziecko, które powinno bawić się klockami i oglądać bajki, spędzało noce na bruku, martwiąc się o to, czy jego brat dożyje kolejnego dnia. A dzisiaj? Zapytał cicho. Kacper otarł nos rękawem. Od wczoraj Michaś był dziwny, najpierw był tylko senny, ale potem przestał chcieć jeść i pić. Wiedziałem, że musi mieć gorączkę, ale nie miałem nic, żeby mu pomóc. Zacisnął dłonie w pięści. Próbowałem prosić ludzi przed restauracją, ale nikt nie chciał mi pomóc. Jego usta zadrżały. Nikt nawet nie spojrzał. Marek poczuł coś, czego nie czuł od dawna. Gniew. Mijał każdego dnia dziesiątki ludzi. Spotykał biznesmenów, inwestorów, liderów wielkich firm. Ludzi, którzy mieli wszystko. I nikt z nich nie dał nawet szklanki wody umierającemu dziecku. Wtedy drzwi otworzyły się i wyszła przez nie lekarka. Michał jest stabilny, ale jego stan był poważny. Gdyby spędził na mrozie jeszcze kilka godzin, urwała, jakby nie chciała dokończyć zdania. Kacper zerwał się na nogi. On będzie żył? Tak, uśmiechnęła się ciepło, ale potrzebuje odpoczynku i troskliwej opieki. Marek czuł, jak napięcie powoli opuszcza jego ciało. Ale nie Kacpra. Chłopiec ścisnął ręce, jakby zaraz miał się rozpaść. Ale my nie mamy domu, szepnął. On wyzdrowieje, a potem gdzie pójdziemy?
Marek poczuł ścisk w żołądku. To była ta chwila. Chwila, w której zdał sobie sprawę, że nie może ich po prostu zostawić i że jego życie właśnie zmieniało się na zawsze. Poranek w szpitalu był cichy, przerywany jedynie odległymi dźwiękami rozmów lekarzy i sygnałów aparatury medycznej. Słońce nieśmiało przebijało się przez okna, rzucając ciepłe refleksy na białe ściany. Marek siedział w szpitalnym korytarzu, wciąż czując ciężar wydarzeń minionej nocy. Obok niego Kacper, skulony na plastikowym krześle, opierał głowę na zaciśniętych dłoniach. Nie spał. Przez ostatnie godziny ani razu nie zapytał o siebie, nie prosił o jedzenie, nie mówił, że jest zmęczony. Liczył się tylko Michał. To, że Marek był przy nim, nie miało znaczenia. Nie ufał mu jeszcze. Może nie wierzył, że ktokolwiek mógłby chcieć im pomóc bezinteresownie. W końcu drzwi do sali otworzyły się i wyszła przez nie ta sama lekarka, którą widział kilka godzin temu. Michał jest już przytomny, powiedziała cicho, z delikatnym uśmiechem. Kacper poderwał się z miejsca i niemal wbiegł do sali. Marek wszedł za nim, starając się zachować dystans, nie chcąc naruszać tego intymnego momentu. Widok, który zobaczył, poruszył go głęboko. Na szpitalnym łóżku leżał Michał. Był blady, ale jego oczy były otwarte. Patrzył na Kacpra, który w ułamku sekundy znalazł się przy nim i delikatnie dotknął jego rączki, jakby nie mógł uwierzyć, że naprawdę go widzi. Michaś, jego głos załamał się, a po policzkach popłynęły łzy. Dziecko nie mówiło, ale słabo uśmiechnęło się do brata. Marek poczuł ścisk w żołądku. To nie była zwykła więź. To było coś silniejszego niż cokolwiek, co znał w swoim świecie dorosłych ludzi, transakcji, wielkich pieniędzy i umów biznesowych. Wtedy Kacper odwrócił się do niego. Proszę pana, zaczął, a w jego oczach było coś, czego Marek się nie spodziewał. Strach. Co teraz będzie? Marek wiedział, co naprawdę pytał ten chłopiec. Pytał, czy znów zostaną sami. Opuścił wzrok na Michała. Maluch był jeszcze słaby, ale jego drobne paluszki zacisnęły się na rękawie bluzy brata. Nie, nie mogli wrócić na ulicę. Marek odetchnął głęboko. Pierwszy raz w życiu miał podjąć decyzję, której nie mógł wyliczyć, skalkulować, przemyśleć pod względem korzyści. Ale odpowiedź była tylko jedna. Przykucnął przy Kacprze, tak by ich oczy znalazły się na tym samym poziomie. Co byś powiedział, gdybyście zamieszkali ze mną? Chłopiec zamrugał. Co? Chcę, żebyście mieli dom. Prawdziwy, ciepły. Żebyście już nigdy nie musieli spać na ulicy. Zapadła cisza. Kacper patrzył na niego, analizując każde słowo. Ale dlaczego? Marek uśmiechnął się lekko. Bo to jest właściwe. Oczy chłopca napełniły się łzami, ale nie płakał. Po prostu spuścił głowę, a po chwili kiwnął nią powoli. Michaś, który do tej pory był cicho, poruszył się na łóżku. K.A. Per, wychrypiał słabym głosikiem. Chłopiec szybko odwrócił się do niego i chwycił jego dłoń. Jestem tutaj, Michałku. Już wszystko dobrze, ale dobrze miało być dopiero od teraz.
Kilka dni później wiadomość o tym, co zrobił Marek, przedostała się do mediów. Zdjęcia milionera niosącego w ramionach dziecko obiegły internet. Ludzie komentowali, dziennikarze dzwonili, pytali o szczegóły. Ale on nie zamierzał robić z tego historii do gazet, bo to nie była historia, to było ich życie. Gdy Kacper i Michał pierwszy raz przekroczyli próg jego domu, ich oczy rozszerzyły się ze zdumienia. Było ciepło, pachniało jedzeniem, a w salonie palił się kominek. Kacper wciąż trzymał Michała za rękę, ale maluch, czując miękki dywan pod stopami, uśmiechnął się szeroko. To nasze? Zapytał Kacper cicho. Marek spojrzał na niego i kiwnął głową. Tak. Chłopiec ścisnął dłoń brata, ale tym razem nie ze strachu. Po raz pierwszy w życiu, z nadzieją. Ta historia pozostawi cię bez słów. A na naszym kanale znajdziesz wiele podobnych. Zasubskrybuj teraz i nie przegap żadnej.